Już nagrywasz, tak?
Wyśpiewać dziś chcę, jak uczysz nas, żyć dla Jezusa hostii.
Kiedy ktoś pyta mnie o moją drogę powołania, odpowiadam mu, że wtedy kojarzą mi się takie trzy obrazy. Pierwszy z nich towarzyszył mi tak naprawdę przez całe moje życie, a jest to moment, kiedy przyjęłam pierwszy raz Komunię Świętą. Wtedy poprosiłam moją mamę, aby kupiła mi gitarę, bo ja tak bardzo chcę grać dla Pana Jezusa. Chcę śpiewać dla Niego i robić to wszystko na chwałę Bożą. I tak też się stało. Później, kiedy dorastałam, dołączyłam do grupy młodzieżowej i wtedy coraz bardziej poznawałam Pana Boga i czułam w, w pewnych momentach, że czegoś mi brakuje. Czuję pewną pustkę, za czymś tęsknię. I pewnego dnia, kiedy wracałam do domu, przechodziłam przez most i poczułam promienie słońca. Wtedy usłyszałam głos: chcę być z Tobą, pójdź za mną. Ten głos był tak prawdziwy, bardzo przejmujący, że nie miałam innego wyboru. Musiałam coś z tym zrobić.
Wyśpiewać dziś chcę, jak uczysz nas, żyć dla Jezusa hostii.
Poprosiłam wtedy jednego z księży z naszej parafii, aby pomógł mi rozeznać to powołanie. Czy to jest dobra droga, którą chcę iść i, i czy rzeczywiście dobrze odczytałam to wszystko. Zapytałam się, czy ma jakiś katalog sióstr zakonnych, bo żadnych zgromadzeń wtedy nie znałam. Powiedział, że nie, ale że możemy o tym porozmawiać. Wtedy trochę się przestraszyłam, bo to nie było coś prostego do rozmowy, ale pomógł mi.
Dla Niego pracować, dla Niego żyć, bo Ty widzisz w tym wszystkim sens. Widzisz sens.
Tak też poznałam nasze siostry i postanowiłam pojechać na rekolekcje. Początkowo nie przyznawałam się do tego, że chcę wstąpić do zgromadzenia. Chciałam te rekolekcje przeżyć w spokoju. Ten czas pokazał mi, że czuję się tu dobrze, że czuję, że to jest mój taki kawałek podłogi, że to jest mój dom, że mogę czuć się tu swobodnie, że mogę się cieszyć. Dlatego też poprosiłam o rozmowę z matką i zostałam przyjęta. I jestem tu do dnia dzisiejszego.
Kiedy był moment wyjazdu z domu do klasztoru, to dowiedziałam się, że moje życie było zagrożone. I dla mnie jest to, chociaż go wymieniam jako trzeci obraz, tak naprawdę jako pierwszy, że Pan Bóg uratował mi życie, abym mogła Mu służyć, abym mogła oddać Mu swoje życie w służbie dla Niego i innych.
Dla Niego pracować, dla Niego żyć, bo Ty widzisz w tym wszystkim sens.
Dlatego, jeżeli mamy mówić o swojej drodze powołania, to jest właśnie, kiedy Pan Bóg ratuje moje życie, kiedy chcę śpiewać i grać na Jego chwałę i kiedy woła mnie i mówi, chcę być z Tobą, pójdź za mną. Więc jeżeli słyszysz głos Boga, nie lękaj się, tylko idź. Drzwi są otwarte. On czeka.
Wyśpiewać dziś chcę, jak uczysz nas, żyć dla Jezusa hostii. Dla Niego pracować, dla Niego żyć, bo Ty widzisz w tym wszystkim sens.